Cześć, ja jestem Shin i witam was w kolejnym odcinku z gry Graveyard Keeper. Mniej więcej tak jak ostatnio skończyliśmy odcinek, tak od razu zaczynamy kolejny o pełno czerwonych. Ja już wiem, co z nim zrobimy. I tak. Bardzo dawno nie grałem, nie pamiętam za bardzo, znaczy bardzo dawno, no trochę minęło czasu. Z miesiąc, 2 miesiące będzie. Nie no, z miesiąc jakoś, od kiedy nie nagrywałem, nie pamiętam za bardzo, co robiłem. Pamiętam mniej więcej, co potrzebuję, co mniej więcej jest do zrobienia. Nie wiem, czy stąd coś jeszcze potrzebujemy. Dobra, weźmy te zwłoki. Co potrzebujemy? Wiarę i sok z zombie. Nie wiem, czy posiadam którekolwiek z tego. Pamiętam, że coś było z postaciami. Dokładniej. Znajdź 10 kartek papieru i atrament. Dobra, to zrobimy tą misję na pewno. Tylko ja chcę jeszcze zobaczyć. No, w ogóle mam jedwab, nie wiem po co. Nie, nie o to mi chodziło. Mam 21 kartek papieru, ok. To mogę tutaj dać. Tłuszczu tu nie mogę. Co tam? Mam papiery prawego obywatela, nie wiem, niech one na razie zostaną ze mną. A, mam też mleko. I to mam takie... A, jedwab wiem, po co mi jest chyba. O, nie tu. O, tutaj. A w ogóle daj mi te 5. Dobra, już chyba pamiętam, gdzie tłuszcz. O, leto. Ale od leta chyba nic nie potrzebujemy. Zresztą zaraz się dowiemy. Czaszki, a nie mogę. Czaszki w ścianie. A, też nie mogę. A nie, tutaj coś mogę.
A, widzicie. A, i to od razu budowało, okej. A pogadajmy sobie, czy coś Necronomicon teraz od niego potrzebujemy. No dobra, to będziemy musieli pójść do astrologa. Ale to później. W sensie pójdziemy w tym odcinku. A, on potrzebuje kwasu. Dobra, to ja sobie szybko. Graveyard Keeper How to make acid. Nie wiem w sumie, jak to się czyta. A ja miałem kiedyś kwas. Dobra, jak to się robi? O Boże. Dobra, czekajcie. Jednak się cofniemy. Ja pierdzielę. Roztwór chaosu mamy. Bo już wam mówię, co trzeba. Proszek chaosu. W sensie nie chaosu, tylko toksyczny. Potrzebuję złącza ciesielskie, okej. Czekajcie. Techniki. Złącza 20 wiary potrzebujemy. To ja sobie zostawię tutaj ten jedwab, bo mam jeszcze nasiona winogron. Ale dobra, już nieważne z tym. Dobra. Potrzebujemy jeden roztwór chaosu. Toxic powder, z czego to się robi? Recepta. Z czerwonych kwiatów. A ja mam to. Dobra, o Jezu. To ile tego? Jednego. I toksyczny ekstrakt. Jeden. O cholera. Potrzebujemy galaretkę. Dobra, idziemy na prędkości do dungeonu. Tylko najpierw Najwyżej będzie w drugim odcinku ten astrolog. Tylko najpierw... Nie wziąłem papieru. To tu. Tu mam jakieś miejsce? Nie. Nie, nie mam. Mam tylko czerwoną galaretkę. A to też w sumie mogłem zostawić wszystko. Dobra. To tak, to zostawiam, to zostawiam. To też, to też, to też. To też. A, w sumie mam tam gdzieś trupa. No to najwyżej spalimy jego zwłoki. Dobra. Daj mi z 20 wina. Albo dobra, bo ostatnio były problemy z tym. Wchodzimy do dungeonu, mając nadzieję, że teraz spotkamy pomarańczową galaretkę, bo tak to potrzebuję cebulę. Ale nie wiem, skąd mogę cebulę dorwać. Okej, pójdziemy sobie najpierw w dół. A mogę sobie jako hotkeya to zrobić? Ło! Dobrze wiedzieć. Co to? Czemu się pali? Czy ten ślad zostawia ten? Jakieś rany? O, niebieska galaretka. Dobra, już rozwal jak zacząłem, ale nie o to mi chodziło. Czy to jest ruda złota? A, ale ten, jednorazowa. Opał się przyda zawsze na coś. Dobra. Najwyżej astrologa sobie odpuścimy. Dużo HP te. Nie mogę stawać na TTT, bo wtedy obrażenia mi zadaje. Gliniane miski. No, piko. Dobra, pójdźmy najpierw w górę. O nie. Dobra.
Dobra, też dostał. Mamy proszki różne. O Jezu, ile HP mi zostało. Dobra, na górę idziemy. No. W miarę mi to wyszło. A, i tu już mamy wyjście. Nasiona dyni. Nasiona cebuli. Zarąbiście. Tak, potrzebuję obojętnie jakiej cebuli. To pójdziemy sobie jeszcze tutaj w dół. Później tam gdzieś w dół jeszcze mogliśmy iść. 4, raz, dwa, trzy, 4. Raz, dwa. Bierz to. I to było gdzieś tutaj, prawda? O Jezu. Dobra. Dobra, załatwione. Nie ma pomarańczowego, kurczę, pewnie będzie na dalszych tych poziomach. No już trudno. Wracamy do wyjścia. Myślę, od kogo mógłbym kupić cebulę. Muszę będzie pisać. I wychodzimy. O, możemy kupić je od farmera. Dobra. Jest noc, to akurat się prześpimy, regenerując się. Tylko najpierw pozostawiam te rzeczy. Ostatnio zapomniałem. W ostatnich dwóch odcinkach. Mam nadzieję, że w tym nie zapomnę. I w kolejnych powycinać, bo teraz przydałoby się wyciąć. To sobie pozostawiamy. Złoty samorodek to nie. No, niebieską galaretę już miałem. Dobra.
Pomimo wszystko sobie komentuję. Jakby się okazało jednak, no to te dwa idą na zniszczenie. A ja mam cebulę. Dobra, idziemy w tym odcinku do astrologa. Tylko ja potrzebuję jednej. Od razu sobie tam pójdziemy. Rozdrobić to. Dobra, a jak mogę to... No wiecie. A, Boże. Destylator. Ja to w destylatorze mogę zrobić, tylko pytanie, czy mogę wbudować destylator. 20 kamienia i 4 złożone części jeszcze potrzebujemy. Dobra, oficjalnie pauza. I widzimy się za chwilę. Dobra, można powiedzieć, że jestem z powrotem. Już mam materiały na destylatora. O cholera. Mogę to obrócić? Nie. Szybka decyzja Seba. I tutaj by to pasowało nawet. Ale nie, no dobra, niech będzie to tu. Dobra, i Czemu nie mogę? Bo nie zbadałem? O to chodzi? Dobra, dwie wiary, ale trudno. A tak, bo można zbadać ten. No i mamy czekać. Cholera, długo. No ale dobra, będziemy mieli to, co chcemy. A ja sobie szybko wrócę tymczasem. Żeby przeczytać. Nie chcę cebuli. Ani tego. Ja chcę jak zrobić. O. Alchemy Workbench 2. Mogę to zbudować niby. Cholera. I teraz pytanie tylko. Dobra, nieważne. Potrzebuję tych wszystkich części. Z tym nie będzie problemu, gdzieś tam mam, to też niedługo będziemy mieli jedynie te stalowe części. No dobra, żeby nie być jeszcze tak gołosłownym, pomówiłem na początku odcinka. 12, tak. Postacie. Tak, 12, 1 atrament. Pójdziemy do niego. Stąd zabiorę resztę rzeczy. Rozdział może zostać. Krwawe gwoździe w sumie gdzieś tam jeszcze miałem miejsce na nie. O właśnie. On chciał tylko atrament. Ej, co jest? Czemu jego przesunęło? Dobra, nieważne. Znajdź 10 kartek papieru i jeden... Tak, jeden atrament. Dobra, jak dla mnie na razie to może tu zostać. To i to też. Czekajcie, się pogubiłem, co ja tam dałem. Dobra, wezmę to ze sobą.
Tutaj szybko tylko ogarnę. Co ja chciałem wtedy upiec? A, to słodkiego ciasta chyba. To tu. No i przy okazji sobie właśnie od razu zrobimy te. A nie! Gdzie ja musiałem obiad zrobić? Bo w takim razie zrobimy też od razu... A, 5 złotych obiadów. Wow! To jest ciekawe to, co teraz tu piszę. Ja będę to robić poza odcinkiem. O, dobra, innym razem. Teraz wychodzimy. Powinien być akurat dzień, jak dojdziemy. Muszę coś tutaj zrobić, <laughs> ale tak mi się nie chce. No, odcinek i tak już coś długo trwa. Wina jeszcze nie zostawiłem, ale dobra, na razie nie szkodzi. Nie mam torfu. Nie zasadzę złotych bez torfu. O Boże. Jak słyszycie moją babcię, to bardzo przepraszam. Zrobimy tylko to, co trzeba i kończę odcinek w miejscu, w którym to zrobię. Dobra, wchodzimy do środka. Jest ten typiarz. Daj mu atrament. Świetnie, atrament to krew poezji. Dobrze to zabrzmiało. Może trzeba by to zapisać. Daj mu papier. Dobrze, papier. Papier to przedłużenie duszy poety. Dobra, załóżmy, że w papierze nie ma nic poetyckiego. <laughs> O, opowieść. No i co teraz? Teraz mamy już wszystko, co niezbędne. Muszę zacząć pisać swój wiersz dla panny Wdzięczki. Tyle, że trochę brak mi inspiracji. Każdy poeta zna to uczucie. Muszę zacząć od czegoś prostego, to pozwoli mi nabrać weny. Jeśli chcesz, mogę napisać ci coś prostego. Za darmo? Właściwie tak, przynieś mi tylko trochę wina, żebym uzupełnił swoją poetycką energię, tylko musi być smaczne. Nie zapominaj, że jestem dobrze znanym kilku koneserom poetą.
Srebrne chcę. Ale to bez sensu. Dobra, ale to dziękuję wam za udział w tym troszkę chaotycznym odcinku. Już mniej więcej pamiętam, co należy zrobić. Mam już coś sporo kasy też. No dobrze. To tyle w tym odcinku. Dzięki za jego obejrzenie. Cześć.